Dobrze. I jesteśmy w kolejnym miejscu. Tym razem miasteczko, które nazywa się Nowy Żmigród. Bardzo ciekawe miejsce. A tu jest kaplica cmentarna i kwatera e, żołnierzy z pierwszej wojny światowej znajduje się na cmentarzu parafialnym. Są bardzo ciekawe niektóre groby. O, tu na przykład na wprost. Bardzo ciekawe. Takie właśnie neogotyckie jeszcze gdzieś tam z końca dziewiętnastego wieku. A, my tutaj tak idziemy w sumie trochę z, dziw-, z tego. Powinniśmy iść ścieżką. Bo tak między grobami to tak trochę nie bardzo. Ale tu są właśnie grobowce rodzinne. Niektóre są takie bardzo ciekawe, bardzo stare. I tą aleją idąc, po kilkudziesięciu metrach po prawej stronie znajdziemy kwaterę cmentarza wojskowego, czyli cmentarza z pierwszej wojny światowej, który już o tutaj nam się powoli wyłania, czyli to są te takie pylony, takie kolumny, które są w samym środku tego cmentarza. I jeżeli chodzi o cmentarz w Nowym Żmigrodzie, to jest cmentarz e, prostokątny, o taki okolony takim płotkiem kamienno-drewnianym i na środku jest kamienny pomnik, który kamienny pomnik, który e, który zawiera właśnie te pięć kolumn. O, tu widać tak ładnie cały ten cmentarz. Krzyże są metalowe, takie żeliwne, na takich kamiennych takich postumentach. Wszystko jest bardzo ładnie poukładane. Tu jest zadbany ten cmentarz, ponieważ już trawa strzyżona bardzo skrupulatnie. I to jest taki postument, takie pięć kolumn z takimi kapitelami, z motywami roślinnymi.
E, Duszan Jurkowicz to projektował też również, także, ale jest troszeczkę inny niż pozostałe. E, to jest tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych, także dosyć sporo, jak widać. Dosyć spory ten cmentarz. sto pięćdziesiąt siedem grobów pojedynczych i dwadzieścia siedem zbiorowych. Tu jest dosyć rzadki przypadek na tym cmentarzu, że bardzo dużo tych grobów zawiera nazwiska. To możemy się przejść tak na chwilę. O, proszę bardzo, Andreas Schrankl na przykład, Walter Kepsch, Emil Graul, Gustav Haring, tam jest Alois Lamer, Józef Krasoweć, to może być jakiś Czech albo jakiś, nie wiem, Serb na przykład, Franz Griesmayer, Johann Ornik, Józef Friedl, no i oczywiście Rus Krieger, czyli Russische Krieger, żołnierze rosyjscy. stu czterdziestu dziewięciu pochowanych żołnierzy carskich tutaj się znajduje, znane są nazwiska około pięćdziesięciu. Wyróżnia się jeden z tych grobowców. Jeden z tych grobowców się wyróżnia, ponieważ ma płytę z piaskowca. Pozostałe groby, o tutaj nawet są rosyjscy, Iwan Koltakow, ee, Miform Ribikow, Iwan Wasyli, Michaił Jewdokimowicz, Dymitr Sernikow. Także są nawet rosyjscy żołnierze znani. Natomiast tutaj jest taka płyta e, Dobnik. To jest kapitan Franz Dobnik, który zginął również tutaj. O, kapitan Franz Dobnik. O, to jest ta płyta. Znajduje się ona za tymi pylonami z tyłu i zginął piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku. No i cóż, w sumie tu jest dwieście czternastu żołnierzy pochowanych w listopadzie, w grudniu dziewięćset czternastego, czyli wtedy, kiedy toczyły się te największe walki. No i jeszcze w maju tysiąc dziewięćset piętnastego, kiedy wycofywali się żołnierze rosyjscy na wschód. E, także pięćdziesięciu ośmiu Austriaków, siedmiu Niemców i stu czterdziestu dziewięciu Rosjan. Te straty rosyjskie są zawsze największe, no głównie dlatego, że Rosjanie jakoś tak nie za bardzo przywiązywali wagę, aż nawet do czasu drugiej wojny, a nawet obecnie na wojnie w Ukrainie.
Nie, obec, nie przywiązują tak uwagę do strat ludnościowych, więc tam giną żołnierze masowo po prostu. Wysyłani są w różne dziwne miejsca i spełniają rozkazy swoich przełożonych. Także jeszcze jeden rzut oka na e, cmentarz. No i jedziemy dalej do cmentarza numer dziewięć. E, miejscowość Łysa Góra.